Brawo, Izdeb, brawo! Stanuń! Brawo!
Jest! O Boż.
Zostaw piłeczkę.
Ale powrót.
Nie daj! Jak kolega się nazywa?
No, to pytanie są zjebane, trzeba dobrze trafić. Tak jak mówię, trzeba speedruna zapierdalać.
No ja zajebałem wtedy, siedziałem to z piętnaście minut, myślałem w miarę nad tym, dzisiaj zrobiłem, kurwa, się śpieszę na ten mecz, to pięć minut i miałem siedemdziesiąt trzy. No to wiesz.
Ja tak samo.
Ale.
Jak w ogóle mam buty do biegania.
Mm.
Dobrze, bo.
Który ma?
Ucieka! Ucieka! No mówię, ucieka, czemu dwóch przy nim jest? No jak kurwa dwóch przy nim, Sasza, człowiek! Ale oni dwóch byliśmy tam pod
A myślę, że to jest gol, ja pierdolę. Kurwa.
Co ja robię?
<laughs> Już tutaj widziałem, jak se wklejam, kurwa, jeden do dwóch, ni. O. Ale o, o co w zasadzie chodzi, że dlaczego tak? Panowie, mam potrzebę. Na Ursus muszę dojechać.
A jesteśmy
Ale jest pan na Ursusie. A, no ale...
Ten drugi Ursus. <laughs> Coś takiego było.
Przecież stanął przede mną!
To jakiś stary, stary mędrzec.
O? No, jak ten z Kung Fu Pandy, ni?
No.
<laughs>
Pana
Przebiłem ci rękę.
A kolka.
Ty, to ja się to zobacz, ty stoisz po tej stronie z
Co?
ty i patrz, dwóch biegnie, jeden wybiega.
Włączyłeś chociaż to nagrywanie?
Tak, czekaj, na miniaturkę jesteś. O, dobra.
No super.
Standardowy Marek miniaturka. Ty. Kurwa. Jo!
Ej, Krzysiek się w końcu obudził.
Krzysiu! Mam to! Udokumentowane, że strzelił.
Karmanią broni.
Nie no, piłka była.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
Nie wiem, wygląda, jakby mu się nie chciało.
Kurwa, no zagraj na... O ja pierdo... O kurwa.
Pan.
Any. Ważnym procesem w Alkanach jest palenie marihuany. Co?
Brawo, Hubert. Ej, masz Stana, super. Jeszcze, jeszcze. Dobra, czas.
Co się kurwa dzieje?
Brawo, Hubert.
Co ja pierdolę. Mi się nie chciało, to mnie tu nie było.
Dawaj, zostanie!
Brawo. Brawo, Stanu.
Kurka, rurka.
Synu.
O Jezus Maria, no.
Dobrze.
Sport gra.
Brawo. Zostawiłem, zostawiłem.
O chuj tu chodzi? Nie będzie gola.
Brawo.
A jednak nie dostał jaja. Chujowy wolny.
Jest to odcięte.
Ej, zrób dżadżometr.
Czadżometr? A co to?
Skala dostania w jaja i bólu.
Brawo, bramka.
Aha, i numer jeden to srać mi się chce.
Gramy, gramy.
Nie, nie, nie. Mam na kamerze, nie wyszło. Teraz wyszło. Wszystko się nagrało, tępy chuju. Oj, przepraszam.
Brawo.
To nie było gola?
Nie było bramki.
Ja pierdolę.
O chuj.
O kurwa! O Jezus Maria!
Ursus zmęczony jest.
Myślę, to z Brazzers jest, a nie zmęczony. Nie złapałem.
Zmiany.
Nie złapałem, bo mam tak zasłonięte tutaj po, pole widzenia, że po prostu nie wiem, w którym miejscu powinienem kamerę trzymać.
Podaniami!
O kurwa!
Nie no, jakby, to, jakby teraz mu to weszło.
Nie ma szans nagrać tej strony.
No nie chuja, no.
Daj mu, daj! Krzysia!
O Jezu, co on
Ja.
Ej, powrót, powrót!
zrobił? Ja pierdolę.
Dawaj najmocniejszy skład na sekundę.
Słyszę, że delikatnie.
Teraz to walka już o remis. Ja pierdolę! To Stanu strzelił?
Tak, ale to taki dwa rykoszety.
Mhm.
Tak. Takie...
Wejście tłoka po raz kolejny.
Brawo, Izdep.
<laughs>
On mnie... Czy on powiedział, że...
On, on mi stanął.
Ej, Ostach wam stracił bramkę i zjebał dwie akcje swoją drogą. Nie wiem, czy wiecie.
<laughs> Nie to, że coś, ale...